Ponownie Was serdecznie witamy. Cały czas w nurcie pozytywnych, konstruktywnych działań. Tym razem rozmowa o e-parlamencie i o jego takim, można powiedzieć, ważnym filarze, elemencie, a mianowicie stowarzyszeniu, które miało być emanacją tego, tego naszego projektu E-Parlament Wolnych Ludzi. Przypomnę, że w tej części, kiedy ja byłem inicjatorem i jeszcze, można powiedzieć, prawodawcą, póki nie ma nowych statutów, nowych dokumentów, cały czas opieramy się na tym prawie, które zostało stworzone pierwotnie. Członkowie K R K, po tym jak mieliśmy ich wybrać i wybraliśmy, mieli stworzyć stowarzyszenie dwunastoosobowe, którego celem było po prostu wykonywanie prostych czynności, zadań. Zaraz o tych zadaniach powie Małgorzata Łabędzka, która jest członkiem K R K i współzałożycielem tego stowarzyszenia. Możemy się poszczycić tym, że, że mamy oczywiście już konta, możliwość zbierania środków finansowych i przede wszystkim no, pokrywania kosztów, które na razie, jak część z was wie, pokrywam prywatnie i fundacja, z którą współpracuję. Jest to coraz bardziej bolesne i trudne w tych czasach. No ale, ale wreszcie posuwamy się do przodu. Wprawdzie są pewne kontrowersje, bo nie wszyscy się okazało, jak zgodnie z regulaminem wyborczym, którzy zostali członkami K R K, wstąpili do tej pory do tego stowarzyszenia, ale sprawa jest w drodze. Liczymy na to, że w najbliższym czasie kolejne osoby wstąpią. Tu Małgosia, która największą aktywność wykazuje, żeby to wszystko pracowało, została na ten moment wybrana przewodniczącą zarządu zgodnie z pewnymi regułami. Ale przypominam, całe to stowarzyszenie ma służyć decyzjom całego e-parlamentu oraz jego emanacji w postaci K R K i żadnym innym celom. Witaj, witaj w takim razie, Małgosiu.
Witam serdecznie wszystkich, witam Ciebie, Januszu. Tak jak powiedziałeś wcześniej, właśnie tak słuchałam, bo, bo myślałam, że zaraz wszystko powiesz. <laughs> Byliśmy zobowiązani jako członkowie Krajowej Rady Koordynacyjnej, zgodnie z regulaminem, jaki został umieszczony na stronie Ruchu Wolnych Ludzi, do założenia formy organizacyjnej parlamentu. W wyniku burzliwych dyskusji doszliśmy do porozumienia, że pierwszą formą organizacyjną będzie stowarzyszenie zwykłe, które w przyszłości będzie przekształcone na stowarzyszenie rejestrowe. Rozpoczęliśmy ten proces prawny przez cztery osoby, żeśmy w starostwie powiatu Wrocław wszelkie dokumenty rejestracyjne złożyli w połowie marca. Dzisiaj mamy połowę czerwca, czyli tak naprawdę trzy miesiące to trwało. I na dzień dzisiejszy w Stowarzyszeniu E-Parlamentu Wolnych Ludzi jest pięciu członków Krajowej Rady Koordynacyjnej oraz No, twórca parlamentu, ty Januszu, bardzo się cieszymy, że
Zaproponowano, żebym tam był do czasu, kiedy się nie skompletuje pełne dwanaście osób, żebym troszkę jeszcze pomógł, więc jestem do czasu, kiedy będę tam potrzebny. No i cieszę się, że po prostu to rusza. Wszystko u nas rusza dosyć wolno, ale demokracja jest niestety zawsze wolna, ale jak się już buduje jej instytucje, to wtedy po prostu jest najlepszym miejscem do spotkania się różnych ludzi, do rozstrzygania różnych problemów, też różnic zdań, a wszystkim skutecznego działania, więc ja tu jestem dobrej myśli. Bo jak są środki finansowe, to też i infrastruktura parlamentu mogła będzie istnieć dalej.
Tak. Tak, główne, główne cele stowarzyszenia to jest zbieranie, gromadzenie środków finansowych w celu pokrycia kosztów funkcjonowania parlamentu oraz sejmików oraz reprezentowania parlamentu na zewnątrz, jeśli chodzi o sprawy prawne. Na dzień dzisiejszy zostały opublikowane już konta ogólnopolskie. Można wpłacać w złotówkach, w euro, w dolarach. Docelowo będą opublikowane subkonta. Mamy już dzisiaj właśnie odebraliśmy zestawienie wszystkich subkont, także możemy powiedzieć, że tak naprawdę dzisiaj to już jest finisz.
Wszystkich, wszystkich sejmików, jakie zostały powołane. Prawda?
Tak, tak. Finisz po prostu realizacji tej formy prawnej. Wiemy, zdajemy sobie sprawę, że w momencie, kiedy zostanie wybrany statut, tam też będzie ta forma organizacyjna ujęta i będziemy realizować to, co członkowie parlamentu zdecydują. Jesteśmy organem wykonawczym, o tym zawsze musimy pamiętać i chcemy tak realizować się.
Zobaczymy. Teraz jesteśmy na etapie zgłaszania, dziś powiedzmy, i debatowania nad różnymi projektami statutu. Tam też ten temat tej form prawnej jest różnie proponowany. Zobaczymy, co przegłosują członkowie parlamentu. Wtedy będziemy się dostosowywać do nowego prawa. Na razie stosujemy się do tego prawa, które właśnie jest obowiązujące. No i przede wszystkim no, te wydatki są absolutnie konkretne i najwyższy czas liczyć na właśnie naszych członków, ale nie tylko sympatyków, którzy mogą wkładać, mogą te pieniążki tutaj w postaci darowizn. Przypomnę, że było referendum, jeśli chodzi o członków, prawda, parlamentu. Było dużo pokazanych tak zwanych składek, raczej darowizn, bo to nie jest formalnie składka.
Tak, tak. Mhm.
I został przegłosowany, pamiętasz, tam były różne pułapy.
Tak, właśnie tak. Została przegłosowana kwota dziesięć złotych miesięcznie.
Minimum oczywiście, minimum, minimum.
To jest to minimum. Oczywiście zachęcamy do wyższych darowizn, bo potrzeby mamy duże. Na dzień dzisiejszy opłacamy serwery, opłacamy osobę, która administruje tymi serwerami. Docelowo chcielibyśmy się rozwijać, jakieś wsparcie techniczne dodatkowe. Także zachęcamy gorąco członków, sympatyków Parlamentu Wolnych Ludzi do wpłacania darowizn, do, po to, żebyśmy rozwijali ten no, wspaniały projekt, który jest ewenementem na skalę światową.
Na świecie jesteśmy pierwsi, natomiast tutaj od razu zadeklarujmy to, co było takie jakby pierwotnie też bardzo mocno mówione, że co miesiąc będziemy przedstawiali stan, prawda, przypływów środków finansowych i wszystkie wydatki, jakiekolwiek są, też będą publikowane.
Tak, więc
No i najważniejsze, bo tutaj jeszcze nie ma tego, tego podziału na subkonta, one są, myśmy dzisiaj podpisali w banku kolejne tam, prawda, rzeczy i subkonta są, tylko wszystko trzeba po trochu, ale tak czy inaczej, wpłacając na to konto ogólnopolskie, w jaki sposób te pieniądze będą dzielone, co będzie zresztą publicznie widać, bo to ma być transparentne.
Tak, pięćdziesiąt procent będzie zatrzymywane na funkcjonowanie parlamentu, na wszelkiego rodzaju koszty funkcjonowania, tak jak powiedziałam.
Administrację ogólną, tak.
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 I, a pięćdziesiąt procent będzie wracało do sejmików, żeby oni też mogli się rozwijać i pokrywać swoje koszty.
Centralną.
dziesięć złotych myślę, że to nie jest jakaś y, kwota ogromna, także zachęcamy, y, żeby właśnie wpłacać tę to, większą nawet może kwotę, może nawet y, tak proponuję, żeby za rok to by była już taka konkretna kwota, bo musimy, no zachęcam po prostu wszystkich, żeby, żebyśmy wspierali ten wspaniały projekt i rozwijali go nie tylko aktywnie, ale też finansowo. Też musimy pamiętać, że w momencie, kiedy mówiliśmy o tych składkach dziesięć złotych, to też przegłosowaliśmy start w wyborach do Sejmu, prawda? osiemdziesiąt procent w listopadzie to, były, to było głosowanie, w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku osiemdziesiąt procent członków parlamentu wypowiedziało się, że chce, żeby reprezentanci nasi brali udział w wyborach parlamentarnych i z tą myślą też powinniśmy zbierać fundusze, bo jeżeli przyjdzie nam stanąć w szranki różnych organizacji, no to też musimy mieć wsparcie finansowe w celu, żeby można było i akcję ulotkową jakąś zrobić, edukacyjną. Także mamy plany, ale chyba mi się wydaje, że największym takim planem to jest, żeby głosowania były dostępne, żeby w miesiącu było więcej tych głosowań.
Tak, to jest kwestia głosowania, koszty, koszty maili, administracji, koszty serwerów. Na razie płaciliśmy jako fundacja i ja osobiście, głównie fundacja, a, ale to generalnie z puli N T V.
Tak, tak.
Teraz liczymy na to, że wreszcie parlament, który ma swoje naczelne władze K R K i ma swoją emanację, stowarzyszenie, że ono po prostu będzie wypełniało te zobowiązania, które od początku były znane, bo były w tych regulaminach. Jest Harmonia Kosmosu teraz, dwa dni obrad parlamentu, macie też okazję przyjechać i porozmawiać, brać udział w obradach i w sobotę, i w niedzielę w namiocie, scenie Planeta Ziemia. Tam program jest opublikowany na harmonia kosmosu kropka p l, możecie dokładnie to wszystko przeczytać. No cóż, te sprawozdania będziemy robić, prawda, będziemy zachęcać do tego.
Tak, comiesięczne wyciągi bankowe będą umieszczane, dostępne.
Właśnie. A co do, co do anonimowości, chcieliśmy zrobić taką sytuację, że wiesz, powiedz o tym, że kto by zadeklarował, że zgadza się na publikowanie danych o tym, że na przykład donował.
Żebyśmy uzyskali takie deklaracje, to wtedy będziemy zostawiać tych donatorów, ich imiona, nazwiska i przelew, wielkość przelewu w miesiącu na przykład, prawda?
Właśnie. Tak, myślę, że to też warto mówić o osobach, które wspierają to wspaniałe. Dlaczego nie? Dlaczego nie? No po, po prostu inspirujmy się takimi osobami.
To zależy od woli, od woli ludzi, od woli ludzi, prawda?
Od woli ludzi.
Tych, którzy są zapisani.
Oczywiście, jeżeli ktoś będzie chciał, żeby takie informacje były umieszczone, no to będziemy je umieszczać. Co miesiąc będą wyciągi dostępne. Chodzi nam o transparentność, żeby było wiadomo, jakie są wpływy, jakie są rozchody, żebyśmy byli spostrzegani jako naprawdę uczciwy, uczciwe stowarzyszenie, na tym nam zależy i żebyśmy uczestników zachęcali właśnie do wstępowania w nasze, w nasze struktury.
Tak, szeregi struktury. Tutaj dodajmy, że jeśli chodzi o ten podział wśród sejmików, to póki jak będą już te konta te sejmikowe, to wtedy będzie wiadomo, ile osób wpłaciło jakby przez sejmik i wtedy z automatu połowa tych pieniędzy zostaje w danym sejmiku, prawda? Bo niektóre sejmiki mogą być bardzo aktywne, a niektóre mniej.
Tak. Mhm.
Natomiast przy tym automatycznym dzieleniu, że mamy powiedzmy jakąś pulę pieniędzy w miesiącu i połowa zostaje w sejmikach, to pytanie jest, na jakiej zasadzie my tym sejmikom po prostu przydzielimy te środki finansowe? Czy na zasadzie na przykład pewnego, pewnych proporcji, jeśli chodzi o ilość członków, jaki, jacy są zarejestrowani w sejmiku, to musimy jeszcze na K R K postawić, póki jakichś innych rozstrzygnięć nie ma, żeby mądrze i
Ustalić algorytm dzielenia tych pieniędzy. Tak samo jak będzie na przykład jakaś darowizna nieopisana, to też ona będzie dzielona.
Tak,
pięćdziesiąt procent zostanie w celu poparcia funkcjonowania, a pięćdziesiąt procent będzie w, zgodnie z algorytmem.
tak. Na sejmiku, tak. Na pewno damy radę, najważniejsze, że, że ruszamy.
To, to jeszcze ustalimy. To są szczegóły.
Słuchajcie, ja jestem zwolennikiem konkretów, niektórzy to lubią, wiesz, dużo krytykować, podważać, natomiast nic nie robić albo mało robić. Natomiast inni starają się robić wszystko, żeby posuwać do przodu konkrety, działalność, działalność, pozytywna działalność. Więc jeżeli to jest wszystko transparentne, będziemy pokazywać wszystkie te wydatki i wszystkie przypływy, no to, a decyzje, jakie, jak wydawać pieniądze, będą pierwotnie, bo oczywiście leżały po stronie K R K, tylko my oczekujemy, że ci, którzy podejmują decyzje finansowe, oni powinni w stu procentach również w stowarzyszeniu, prawda, żeby nie było takiej sytuacji, że na przykład K R K, które składa się z dwunastu osób, podejmuje decyzję finansową, a tylko powiedzmy, nie wiem, pięć osób z K R K jest w stowarzyszeniu, a pięć osób ze stowarzyszenia czy sześć ma brać odpowiedzialność finansową za decyzje podejmowane przez tych, którzy w stowarzyszeniu nie są, prawda?
Dosłownie.
Dlatego
Dlatego zachęcamy wszystkich pozostałych członków K R K do wstępowania do stowarzyszenia, po to, żebyśmy brali zgodnie z obietnicą, deklaracją, oni przecież wyrazili zgodę na to, po to, żebyśmy wszyscy byli na jednym poziomie, podejmowali decyzje prawne i finansowe.
członków K R K, tak, do tego, żeby wstępować. Zgodnie z obietnicą wyborczą, tak. Tak. I mieli wspólną odpowiedzialność, tak, a nie tylko, że my odpowiadamy za to, że uchwalą.
Tak samo. Dosłownie. I wydaje mi się, że taka jedność wtedy powstanie.
Tak.
Jedność powstanie i y, też to ruszy do przodu.
I to też nam o to chodzi, że będziemy się rozwijać w ten sposób, a nie jakoś tam spier-, wspiera, wspierać w ten sposób, prawda? Więc
Teraz jeszcze możemy tu tak dokładnie, jeszcze taki detal dotyczący, dlaczego taki, a nie inny bank. Przecież ty jesteś tą księgową zawodowo, ty szukałaś banku, który by zgodził się w ogóle przyjąć stowarzyszenie z tyloma subkontami. To jest czterdzieści, prawda, tam i kilka, znaczy kilka sub.
yy, tak. Ja, ja szczerze powiem, że jak rozmawiałam z naszym doradcą finansowym, to generalnie jak się dowiedziałam, że najpierw muszą sprawdzać nasze, będą sprawdzali nasze dokumenty, REGON, N I P i te wszystkie ustalenia w starostwie, to nawet mu na, na wstępie nie powiedziałam, że chodzi o czterdzieści jeden subkont, tylko chciałam się dowiedzieć, bo on mówi, że prawnik przez tydzień będzie to sprawdzał i dopiero nam da informację, czy wyraził zgodę. Więc pomyślałam, że na tym etapie, mając wiedzę bankową również, no jakbym nie, nie chciała sprowokować takiej sytuacji, że bank się przestraszy takiej, takiej formy. Dlatego poczekaliśmy tydzień, dostaliśmy zgodę, że mamy zgodę na konto jedno, ale jak przyszliśmy do banku, powiedzieliśmy, że mamy jeszcze czterdzieści jeden subkont, no to była taka cisza, prawda, trochę zdziwienie, ale jak, jak, ale jak wyjaśniliśmy, że to po prostu jak to działa, że to jest e-parlament, że po prostu są sejmiki, każdy sejmik będzie miał swoje konto, no to bardzo młody, taki wyrozumiały człowiek powiedział, tak, rozumiem to wszystko oczywiście i bardzo nam pomógł przecież.
Tak. Ale, ale jakoś poszli za nami. Widać, że mu się to już podobało.
Przygotowywał później wszystko, przychodziliśmy, tylko podpisywaliśmy dokumenty, bo na pierwszym spotkaniu cztery godziny siedzieliśmy, pamiętasz, Januszu?
No, bardzo długo, a teraz było szybko, kwadrans nas załatwił.
Tak.
Dobrze, to my te konta ogłosimy tutaj pod audycją. Cieszmy się z tego tutaj, że to działa. Bardzo Małgosiu dziękuję za twoje zaangażowanie, bo naprawdę jest olbrzymie po stronie tej logistyki, tych wszystkich, wiesz, formalizmów, tego przepilnowania, to naprawdę jest duży wysiłek, ale to, to po to jest, żebyśmy po prostu...
Po prostu ja wierzę w to, co robimy, wierzę w ten projekt, naprawdę.
Mhm. Ja też dlatego razem współpracujemy.
Uważam, że, że to będzie miało wydźwięk w przyszłości ogromny. To jest po prostu niesamowite.
Zbudujemy własny statut, będziemy mieli finanse, będziemy szli do... Ostatnio robiłem live i mówiłem, my budujemy pojazd. Żeby go zbudować, trzeba więcej wysiłku. Na razie nie ma fajerwerków na zewnątrz ze strony parlamentu, no bo trudno jakby określać siebie i, i swój stosunek do wielu kwestii ogólnopolskich, czy lokalnych, czy oświatowych, kiedy my sami nie jesteśmy jeszcze obudowani, jeśli chodzi o własny statut, bo te przepisy są tymczasowe, kiedy ja je stworzyłem na czas wyboru organów, prawda, K R K już jest, kuratorzy są, więc tutaj ten proces już trwa, statut jest w trakcie pewnych kalendarzy, jeszcze referendum trwa w sprawie tych trzech wariantów kalendarzowych, no i, no i po prostu robimy swoje.
Oczywiście. I zachęcamy do wpłacania darowizn.
Dziękuję.
Bardzo serdecznie.
No właśnie, myśmy, pochwalimy się, że są pierwsze dwie darowizny są zrobione, prawda? No to
Tak, no twoja pierwsza i moja.
i twoja, i twoja druga, dobra. Także dali przykład innym.
Tak.
W ten sposób chwalimy się trochę, ale tu nie chodzi o chwalenie się, tylko o to, o zachętę, żebyście, żebyście też wpłacali.
O zachętę oczywiście. Proszę nas wspierać, proszę, to jest wspólny projekt. Dbajmy o to, żeby się rozwijał.
Dziękuję bardzo, jesteśmy razem, Małgosiu. Do zobaczenia na Harmonii Kosmosu, tam na posiedzeniu parlamentu.
Tak. Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego i do spotkania, do rozmów indywidualnych. Będziemy mogli sobie dużo poopowiadać na różne tematy, a przede wszystkim o demokracji bezpośredniej, prawda?
Przede wszystkim bezpośredniej w obecności choćby Mirka Matei, profesora.
Tak.
Dziękuję.
Także dziękuję bardzo Państwu serdecznie. Do widzenia.
Wspaniali widzowie i goście N T V. Nasz projekt funkcjonuje prawie dziesięć lat. Wszystko przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Nasze konto, gdzie możecie przesyłać darowizny, widoczne jest na niniejszej planszy. Wielkie, serdeczne dzięki. Janusz Zagórski i cały zespół N T V.